Siemaneczko, z tej strony Gaming Brother, inaczej Antek Pepek. I dzisiaj będziemy grali w Team Fortress. Tą starą grę i to jeszcze jest dwójka, która jest sprzed szesnastu lat, tak. Dajcie najpierw subika i lajka. To jest mój pierwszy długi film, jeden z dłuższych w sumie. I będziemy dzisiaj robili samouczka, prawda? Kontynuuj. Trochę to będzie trwało, więc daj subika, bo inaczej do ciebie ryba moja przyjdzie z mojego mm, mojego pulpitu. Jeszcze tego nie wiedzieliście, ale przyjdzie. Daj subika, oczywiście, ma, panie ziomeczku. Yy. O, już się robi. Już się robi. Mhm. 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 Nie wiem, czy ze słuchawkami? Nie, lepiej nie, lepiej nie. Na razie nie. Okidoki. Trochę to będzie trwało, więc dalej mam czas na suba. Aż się to skończy, to musisz zasubskrybować. Znaczy, nie zmuszam cię do tego, ale będzie mi bardzo milutko. Jasne? Patrzcie na tą magiczną sztuczkę. Nie działa. Uuu, już się uruchamia, moi drodzy. No i to jest samouczek. Inaczej, inaczej to bym zagrał... O, chwila, to jest inaczej samouczek, okej. To się chyba zmieniło. No dobra. Wiem, co tu się robi. Hmm, ale fajna bazuka. Wow. Nie mogę się ruszyć, nie mogę użyć emotek, ale no cóż. Strzelba lepsza chyba. No jest. To jest nasz żołnierz. Drugi. Heavy, pan Grubasek. Gruby. On się po polsku jest gruby. Okej. Czemu nie mogę się ruszyć? Kupa, no nie mogę się ruszyć.
Co jest? Dobra, będę kampić. Mógłby mi ktoś popchnąć albo coś? Yy. No co jest? O, czyli czy mam na strzałkach grać? Jak ja nienawidzę grać na strzałkach. Weźcie, przejmijcie ten punkt kontrolny i już. Widzicie? S. Znaczy to pewnie są boty. Dobra, i let's go i idziemy. Heavy, idziesz. Gruby. O, kurczę, kurczę. Ale masz cele jak baba z wesela. O! Ty co? Ty co, ha? Let's go, ten leży. W sumie to są boty. Nie mam przyjaciół, nie mam z kim grać. Chodź tu! A, kupa, ale go też zabiłem. <laughs> Przynajmniej się poświęciłem dla dobra. Przyjazny żołnierz. Lecimy. On ma dwieście H P. A czemu oni tam stoją? W sumie to są boty, czego się dziwisz? Hmm. Dobra, jakoś się uda. Oby. Nie, znaczy, chyba się nie da. No chodź tu, no, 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 chodź tu. O Jesus. Ty mały Megan. <laughs> A czy moje skauta? Scout jest pewnie lepszy. O, brawo, umiecie teraz się bić. Dobra, gdzie on polazł? Hmm. Dobra, no będziemy po punkt kontrolny. Tak, punkt kontrolny chyba. I bardzo dobrze, brońcie mnie. Ale szybko to leci. Hmm. <laughs> No teraz... No, to jest najdłuższy filmik, jaki chciało mi się zrobić, więc no teraz możecie i lajkować i subskrybować, póki tego nie zrobicie. No a ja tu wychodzę, żegnam się z wami. Pa!